Witajcie w Kreatywnym GOK-u online. Dzisiejszym bohaterem naszego odcinka będzie wąż, przyjaciel lwa. I znowu będziemy pracować na kolorowych kartkach. Brązowy kolor, wystarczy połówka, fiolecik, zieleń oraz tło, czyli może być delikatny niebieski. Do tego flamastry, czarny oraz czerwony. Jeżeli ktoś posiada również białą kredkę, klej i nożyczki. A zatem przystępujemy do naszej pracy. Zaczniemy od tego, że wykonamy drzewo, na którym będzie zwisać nasz wąż. I zginamy brązowy kawałek naszej kartki jeszcze na kolejną połowę. Odcinamy ją. Drzewo może być, ma nieregularne kształty, więc nie ma znaczenia, czy to będzie prosta linia, czy krzywa. I tak będziemy je naturalnie wykrzywiać, żeby jak najbardziej przypominało nam drzewo. Tak? A zatem tutaj troszeczkę wycieniujemy, żeby nadać jak najbardziej naturalny kształt. Wszystko robimy na oko. Jak wyjdzie, tak będzie po prostu. Ani ołówka, ani linijki. Idziemy w improwizację. Tylko musimy zwrócić uwagę, żeby prostą linię do prostej kartki, tak żeby nie było na odwrót. Trochę kleju i mamy już tutaj nasze drzewko. Dalej przymierzamy, zastanawiamy się, jak wykształtować tutaj konar, ukształtować. Tak, niech będzie w ten sposób i zobaczcie. Cieniujemy z jednej strony, z drugiej, środeczek.
Jakie to proste, kto by pomyślał.
Środeczek, tak. Możemy, żeby nie były dwa takie same, możemy drugi przyciąć krótszy i troszeczkę go wykrzywić. Przymierzamy, sprawdzamy, czy już jest dobrze.
Mnie już fascynuje, jak ten wąż tam się owinął.
Dobrze.
Na szczęście wszystkiego się dowiemy.
W następnych krokach będzie pora na węża, ale jeszcze skupimy się tutaj przy drzewie naszym.
Kartka. Jeżeli ktoś ma skrawki zielonej kartki, można wykorzystać. Wycinamy nasze listki różnych kształtów. Większe, mniejsze. Tak? W ten sposób. Ile wyszło nam? 2, 5, tak? 2, 4, 5. No i mniej więcej przyklejamy tutaj. No takiego.
A można więcej?
Można. Śmiało, oto nasza fantazja, ile podpowie, tyle możemy wykonać.
A mogą robaki siedzieć na drzewie?
Mogą, mogą. Wszystko może się zdarzyć. Może nawet ptak przylecieć. Może gniazdo gdzieś tu się pojawić z jajkami, bo węże skradają się do takich jajek różnych. Tak. Weźmiemy teraz nasz flamaster i troszeczkę tutaj nadamy takiej kory. Będziemy imitować korę i konar. Tutaj listki. Tak? No, jakkolwiek. Nie ma znaczenia, czy równo. Jest to linia naturalna. O, jeszcze tutaj troszeczkę. O. I tak przygotowaliśmy naszą bazę do naszego węża. I kolejnym etapem, teraz już jest trudniej, tak?
Tak myślałam.
Musimy skupić się na tym, że będzie taki trzykrotnie zaplątany, tak? Czyli oponki musimy takie namalować, narysować trzy, tak? I te oponki razem tutaj i tutaj zostawiamy miejsce, żeby konar nasz wszedł. Czyli na mniej więcej. Najwyżej przytniemy później. Tak? I przy pierwszej oponce wypuszczamy dłuższą szyję, żeby narysować jeszcze głowę. I tak na mniej więcej wyszło oczy, tu nosek, a już na niebieskim tle dorysujemy nasz języczek.
I proponuję już teraz troszeczkę wzorek nanieść do naszego węża, na ciele jego tutaj. Tak mniej więcej. Później białą kredką jeszcze dodamy konturu, żeby był bardziej widoczny. Najlepiej, żeby ten wzór był naprzemiennie, raz z jednej, raz z drugiej strony. Wtedy tak myślę, że lepszy efekt. Tak? Jestem ciekawa, jak wasze węże będą wyglądać. Może będą mieć inny wzór, ciekawszy. Ogonek jeszcze na koniec, tak? Teraz zaczniemy go wycinać. Sprawdzimy, czy będzie pasować. Trochę wycinania i sprawdzamy. O, mniej więcej pasuje. Jeszcze tutaj został nam ogonek. No to tak szybciutko. Zaraz go tu dotniemy. Troszeczkę. I ogonek, tak? W takim, jeżeli wszystko pasuje, to możemy przykleić trochę kleju i przyklejamy. Tak. Tutaj nasz ogonek jeszcze został. Jeszcze został nasz ogonek. Zaraz go tutaj poprawimy. Kontur dodamy. Tak. Jeszcze języczek.
Trochę podkleimy głowę. Widzę, że o, będzie pasować idealnie. I została jeszcze biała kredka, tak? Możemy tutaj nadać takiego dekoracyjnego szyku. Będzie bardziej widoczny nasz wzorek. O, robimy to tak w miarę szybko, nieważne, że tak. O, gdzie tu jeszcze? Tu może coś. O, i tak powstała nasza ekspresowo szybka praca. Dziękuję za oglądanie. Czekam na Wasze inspiracje pod filmem, w komentarzu. Wrzucajcie Wasze zdjęcia, komentujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie.